Kochani, symbolem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest serduszko. Tego serca nie zabrakło Wam wczoraj, kiedy wolontariusze kwestowali na ulicach Karlina, kiedy mogliśmy się spotkać na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Humanitarenie. Ogromne serce przełożyło się na kwotę, którą udało nam się zebrać. Ponad 84 tysiące złotych. Jest to swoisty rekord w historii zbiórek dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję Wam serdecznie, że włączyliście się w tą akcję. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy przyłączyli się do organizacji tego wydarzenia. Pani Gosi, która była szefową sztabu, wszystkim wolontariuszom, wszystkim osobom, które choćby chwilę poświęciły na to, żebyśmy mogli się spotkać, świętować i zbierać pieniądze dla dzieci, które najbardziej potrzebują tej pomocy. Gro osób, mnóstwo osób, od mieszkańców wsi, świetlic, kół gospodyń wiejskich, poprzez wszystkich, którzy w tym brali udział, pracownicy Ośrodka Kultury, pracownicy Humanitareny, wszyscy, których nie jestem w stanie tutaj wymienić, dołożyli swoją cegiełkę do tego, żebyśmy mogli zebrać tą kwotę, a jednocześnie wspomóc dzieci, które najbardziej potrzebują naszego wsparcia, naszej pomocy, żeby mogły dochodzić do zdrowia.
Kochani, jako szefowa sztabu naszego karlińskiego 5668 serdecznie Wam dziękuję za wsparcie, za to, że byliście z nami, że graliście, bo bez Was nic by się nie udało. Dziękuję ofiarodawcom, wszystkim, którzy pracowali czynnie, którzy piekli ciasta, bo kochani, bez Was to by się nie udało. Grajmy do końca świata i jeden dzień dłużej.